Za chwilę wam pokażę, ile ja zebrałem to wszystko. 21 woreczków i jeden diament. Czyli nie wiem, ile uzbierałem, ale jedziemy do najbliższego dealera, który jest tutaj. Więc let's bardziej jako gangster życia, a nie jako cywil. Więc no. Let's go. A nie wiem dlaczego, ale ta ręka, nie wiem dlaczego tam dziwnie trochę do góry. A nie wiem, dobra. I co się okazało, tego diamenta nie można sprzedać. Ale ciekawe, ile ja zebrałem kasy. 9000. Nawet dużo. No to robimy gangster. Widzowie, ja kupiłem karabin MG.